Partnerem kanału jest Trola.pl. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. I wiecie, są takie sytuacje w życiu żenujące. Czasem spotykacie na pewno wśród różnych znajomych, czy gdzieś w pośrodku rodziny, gdzie ktoś ma urodziny i wchodzi tort, czy coś tam, i trzeba mu zaśpiewać 100 lat, i wszyscy zaczynają 100 lat, 100 lat, i potem tak już tak. I wszyscy nie wiedzą, i ten, ten solenizant też nie wie, co, co, co zrobić, i tak dalej śpiewa razem z nimi, i tak wszyscy się ten, wszyscy już patrzą, czy jeszcze dalej zwrotkę, żeby tam pod stołem, to kto z nami nie wypije, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc dzisiaj wszyscy śpiewamy bosowi. Bosu wszystkiego dobrego z okazji urodzin. E, twój brat zasponsorował artykuł. O, jak widzicie, bitwa o Trisolian, i przede wszystkim chodzi o pojedynek Leimana Rasa z chorusem Luperkalem. Tak więc nie przedłużając już tych urodzin, Bosu tam je karkóweczkę na, z okazji urodzin, bo on lubi karkóweczkę. Eee, często się chwali na tym na Discordzie u nas, że, że lubi karkóweczkę i że ją robi. Tak więc mamy taki kącik, wiecie, kulinaria. Dobra, nie przedłużając. Masakra w strefie zrzutu na Isztwanie 5 nie pozostawiła lojalistom żadnych wątpliwości. Horus zdradził imperatora, dokonując masowego mordu nie tylko na własnych synach, ale i na trzech innych legionach, zagrażając samemu ich przetrwaniu. Był potężny, a z miesiąca na miesiąc był coraz bliżej na prędce fortyfikowanego układu słonecznego, po drodze nadal rosnąc w siłę. Siły lojalistów robiły co mogły: próby zamachu, przeobrażanie strategicznie położonych planet na jego drodze w wielkie fortece, czy nawet rozbijanie sił jego sprzymierzeńców, jak miało to miejsce w trakcie krucjaty tramaskiej między mrocznymi aniołami a władcami nocy, ale mistrz wojny wydawał się być niemożliwy do zatrzymania. Mała armada zdrajców z mściwym duchem na czele uderzyła na lojalny wobec mechanikum system Trizolian, wysyłając kontyngent władców nocy do spustoszenia planety Trizolian A4. Choć lojaliści z kohort niszczycieli Talax i Myrmidonów miały przewagę liczebną e, i strategiczną nad siłami Horusa, dowodząca nimi magos domina Hester Aspertia Sigma Sigma nakazała im złożenie broni. Pomimo protestów jej akolity, belisariusa Koula, Aspertia wykalkulowała, iż choć w tamtym momencie wygrywali bitwę, to koniec końców i tak byli zgubieni. Sota Null, tech kapłanka mrocznego mechanikum, przybyła na planetę z samym Horusem u boku na krótko po wstrzymaniu ognia celem oficjalnego przyjęcia kapitulacji lojalistycznego mechanikum. Większość tych kapłanów poddało się i poprzysięgło wierną służbę Horusowi, a wszyscy inni zostali skazani na śmierć. Koł został oszczędzony przez Aspertię, która poręczyła za niego usoty nul, wysoko ceniąc sobie jego doświadczenie. W tym samym czasie Leyman raz opuścił terre, udając się na misję spowolnienia lub, jeśli byłoby to możliwe, powstrzymania Horusa przed dotarciem na świat tronowy. Dzięki staraniom błędnych rycerzy w trakcie bitwy o molech, kosmiczne wilki były w stanie śledzić trasę przelotu mściwego Ducha. Podczas operacji, przeprowadzonej tam przez kosmicznych maryń z Malkadora Sigility, udało im się ukryć na okręcie runę śledzącą jego lokalizację. Po krótkim przystanku na fenrisie, celem odprawienia archaicznego rytuału, w trakcie którego raz poznał prawdziwą naturę artefaktu, nazywanego dziś włócznią rasa, wilczy król entuzjastycznie ogłosił, iż nastała ich kolej na uderzenie w Mistrza Wojny. Raz zdał sobie sprawę, że nie mógł mieć nadziei na całkowite zgładzenie Horusa, ale liczył, że przynajmniej uda mu się go zranić. Postanowił więc nie zabierać ze sobą sił całego swojego legionu, a zamiast tego poprosić o przystąpienie do tej kampanii jedynie chętnych wilczych lordów. Żaden z nich mu jednak nie odmówił. Każdy wilczy lord i każdy wojownik pod ich rozkazami pragnął podążyć za swoim prymarchą w drodze po chwalebną śmierć. Kiedy flota eskortowa Horusa, licząca około 50 okrętów flagowych z kilku różnych legionów, zajęła dogodne pozycje nad orbitą Trisolian A4, kosmiczne wilki uderzyły z ciemności. Wykorzystując studnię grawitacyjną planety oraz promieniowanie słoneczne w przestrzeni między dwoma gwiazdami układu, kosmiczne wilki były w stanie ukryć swoją obecność przed radarami i czujnikami wroga, jednocześnie zbliżając się do jego okrętów okrętów z zawrotną prędkością. Nagle znaleźli się ponad głowami zdrajców, rozpoczynając brutalny pojedynek między armadami. Ze strony szóstego Legionu była to jednak tylko dywersja mająca dać e, e, ojeju, Hrafnkelowi, Hrafnkelowi okr, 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 Okrętowi Flagowemu Lejmana Rasa, okazję do ostrzelania mściwego ducha przy pierwszej możliwej okazji. Jeszcze zanim potężne tarcze tego kosmicznego behemota upadły, w jego stronę mknęły już siły abordażowe, z prymarchą kosmicznych wilków na czele. Przez próżnię leciały torpedy abordażowe, pokładowce i inne desantowce. Kiedy tarcze okrętu flagowego Horusa upadły pod naporem miażdżącej siły ognia Hrafnkel'a, siły uderzeniowe trafiły w niego niczym pancerny taran, wpuszczając przez liczne wyrwy w kadłubie tysiące kosmicznych wilków, którzy od razu przystąpili do dzikiego szturmu na kompletnie zaskoczonych synów Horusa. Sam raz wylądował w nieosłoniętym hangarze przy pomocy swojego osobistego Stormberda, Hugina. Kiedy opór synów Horusa zaczął tężeć, masakra na pokładach Mściwego ducha przeobraziła się w zaciętą bitwę. Grupy uderzeniowe prowadzone przez rasa Biorna i Brora Tyfringa zaatakowały w wielu miejscach naraz, siejąc zamęt i powszechne zniszczenie, odwracając uwagę od nadal lądujących sił swoich braci. Okręt był wyraźnie spaczony energią osnowy. Do walki z kosmicznymi wilkami ruszyli nie tylko zdradzieccy Astartes, ale i żołnierze, w pełni śmiertelni, ogarnięci zepsuciem Skitarii, a nawet opętani przez demony nieszczęśnicy. Mimo to synowie rasa zdołali wywalczyć sobie drogę do samego serca okrętu, odnosząc jednak przy tym spore straty. Część spaczonego energią chaosu okrętu odpowiedziała na ich obecność, niczym białe krwinki reagują na obecność wrogich bakterii. Na oczach Astartes ściany poszczególnych korytarzy i komnat zaczęły się rozdzielać i łączyć w nowe pomieszczenia, znacząco utrudniając kosmicznym wilkom dalszy marsz. W tym samym czasie Belisarius Cole pozbawił życia zdradziecką magos dominę Aspertie – na wieść o jej śmierci, jej siły porzuciły złożoną mistrzowi wojny przysięgę lojalności i zaczęły walczyć ramię w ramię z kosmicznymi wilkami. Koniec końców, po przebyciu długiej drogi przez cały okręt, Raz i jego wilcza gwardia stanęli oko w oko z Horusem i jego justerinami. Mistrz wojny wydawał się ociekać demonicznym zepsuciem od czasu wydarzeń mających miejsce na molech. Raz czuł obrzydzenie na widok istoty, którą stał się jego brat. Choć Horus wyraźnie to widział, nie powstrzymało go to przed złożeniem Rasowi oferty dołączenia do jego sprawy i udzielenia mu pomocy w obaleniu imperatora i rzucenia światła na jego kłamstwa. Nikogo nie zaskakując, raz odrzucił tę ofertę, rzucając się do pojedynku z Mistrzem Wojny. Pomimo czarnoksięskich mocy Horusa, raz był strzeżony mocą swojej włóczni. Z tego powodu ich walka zeszła do poziomu rywalizacji siły fizycznej, którą mistrz wojny zdominował całkowicie, pomimo nieludzkiej szybkości Rasa. W pewnym momencie Horus chwycił Rasa swoim szponem, jednak raz wyrwał się z jego uchwytu, zostawiając w jego garści część własnego pancerza. Zyskując na prędkości podczas odskoku, raz zaparł się o włócznie i uderzył w zaskoczonego mistrza wojny, zagłębiając jej grot w boku horusa. Miał go. Miał go bliżej, niż mógł przypuszczać jeszcze przed chwilą. Teraz wystarczyło już tylko delikatne pchnięcie, od śmierci oddzielało go już tylko kilka centymetrów. Nagle prymarcha kosmicznych wilków zawahał się. Był o krok od zadania horusowi śmiertelnej rany. Niezależnie od tego, silnie krwawiąca dziura w jego boku była potwornym ciosem. Co jednak ważniejsze, przepełniony tajemniczą mocą grot włóczni Rasa oczyścił Horusa z zepsucia, które opanowało jego ciało po wydarzeniach na molech. Po raz pierwszy od rozpoczęcia się ich pojedynku, raz patrzył na twarz swojego prawdziwego brata. Nie potwora chaosu i zdrajcy, a swojego brata Horusa Luperkala. Człowieka, z którym, co prawda, nie zawsze się zgadzał, ale zawsze którego, którego zawsze w głębi serca szanował. Pomimo oczyszczenia go z zepsucia, Horus pozostał przekonany o konieczności zniszczenia imperatora. Odrzucił propozycję rasa dotyczącą udania się z nim na terre i uzdrowienia go przez ich ojca. Prymarchowie wznowili pojedynek, jednak tym razem to Horus zaskoczył rasa, ciężko raniąc go swoim szponem. Kiedy prymarcha kosmicznych wilków upadł na Ziemię, Horus stanął nad nim ze wzniesioną bronią, gotowy zadać mu śmiertelne uderzenie niszczycielem światów. Zanim jednak jego dłoń opadła, jeden z kosmicznych wilków wbiegł w niego ze wzniesionym toporem. Horus zwyczajnie odbił go na bok, niczym szmacianą laleczkę, jednak jego śladem podążyło kilku kolejnych. Kilku zamieniło się w kilkunastu, kilkunastu w kilkudziesięciu, aż w końcu żywa fala setek złożona z setek kosmicznych wilków otoczyła Horusa, atakując go ze wszystkich stron. Chwilowe odwrócenie jego uwagi od Rasa wykorzystała jego wilcza gwardia z jej kapitanem Grimnirem Czarną Krwią na czele, ciągnąc rannego Prymarchę w stronę hangaru. W tym samym czasie Horus masakrował kolejne rzędy zdesperowanych kosmicznych wilków stojących mu na drodze. Kilka pokładów niżej cały oddział Brora Tyrfinga został wybity przez Abadona i jego świtę Justerinów. Z uwagi na niemożność wydawania nowych rozkazów swoim siłom przez Lemana Rasa, dowodzenie nad kosmicznymi wilkami przejął Grimnir, nakazując im przejście do odwrotu generalnego. Wilki uciekły z mściwego ducha i powróciły na Hrafnkel'a, po czym cała ich flota przerwała bitwę i zaczęła uciekać przed ścigającym ich flagowcem Mistrza Wojny. Bjorn i Ras zdążyli dostać się na pokład, wykorzystując skupienie ognia mściwego ducha na jednym z pomniejszych okrętów swojej floty. Tamtego dnia. Kosmiczne wilki znalazły się blisko zarówno definitywnego zakończenia Herezji, jak i zagłady całego swojego legionu. Szósty legion poniósł w tamtej bitwie przerażające straty. W większości kompanii przetrwał jedynie e, zaledwie jeden na pięciu Astartes. W wyniku tego starcia kosmiczne wilki nie były w stanie prowadzić dalszych operacji przeciwko siłom zdrajców, praktycznie przestając funkcjonować jako Legion Astartes. Synowie Horusa byli jednak dalecy od świętowania sukcesu. Wręcz przeciwnie, większość z nich rozpaczała. Ich prymarya, prymarcha był ciężko ranny, sam Horus doskonale wiedział, że od śmierci dzielił go łód szczęścia, zwykłe zawahanie się jego brata nakazał swojej flocie wytyczenie kursu na Beta Garmon, jednocześnie wysyłając Abadona na czele części swoich sił w pogoni za pozostałymi wilkami. Miesiące po wydarzeniach na Trisolian Horus zapadł w śpiączkę po tym, jak rana zadana mu przez, Horusa, e, przez e, nie przez Horusa, tylko rana zadana mu przez Rasa otworzyła się, a bogowie chaosu rozpoczęli zażartą walkę o to, co zostało z jego przeklętej duszy. Pod nieobecność Horusa szalony wyścig zdrajców w kierunku Terry znacząco zwolnił z powodu wewnętrznych walk między zdradzieckimi legionami, prowadzonych przez ogarniętych coraz większym obłędem prymarchów. Znaczenie tego wszystkiego dla ogólnego obrazu sytuacji herezji, jako pierwszy zrozumiał doświadczony wiekiem Malogarst, który postanowił działać. Stary Astartes był zdesperowany do uratowania swego mistrza, chcąc przy tym ocalić losy rebeli przeciwko imperatorowi. W tym samym czasie krucjata cienia po drugiej stronie galaktyki właśnie dobiegała końca. Po ostatnich starciach z Ultramarins i robotem Gillimanem, Lorgar zaczął wierzyć, że Horus był zbyt słaby, by poprowadzić siły chaosu do ostatecznego zwycięstwa nad imperatorem. Obrzydzała go pogarda, z jaką Horus potraktował ofertę pełnego oddania się woli jedynych prawdziwych bogów. Podejrzewał, że niezależnie od przewagi, jaką mistrz wojny będzie miał w dniu ostatecznego szturmu na terre, bitwa o przyszłość ludzkości zakończy się jego ostateczną klęską. Działając w całkowitej tajemnicy, Lorgar postanowił poświęcić się misji uśmiercenia Horusa i objęcia jego tronu jako nowy mistrz wojny chaosu, wybrany czempion mrocznych bogów. Pierwszy krok wykonał na krótko po zapadnięciu Horusa w śpiączkę na Beta Garmon. Przybył nam ściwego ducha w towarzystwie mrocznego apostoła Zardu Lajaka, któremu bezgranicznie ufał. Choć Horus nie był świadomy, Lorgar zgodził się z jego ostatnim rozkazem, zdrajcy musieli zgromadzić się nad Ulanorem w przygotowaniach do ostatniego skoku na terre. Do tamtej pory nie udało im się jednak nawiązać kontaktu ze wszystkimi zdradzieckimi prymarchami, natomiast część wyraźnie sprzeciwiała się rozkazowi Horusa. Z tego powodu Lorgar zaproponował Perturabo osobiste odszukanie Angrona, podczas gdy on sam rozpoczął poszukiwania Fulgrima. W międzyczasie nakłonił Falkusa Kibre, który strzegł rannego Horusa, do pozostawienia jego, lajaka i malogersta samych z prymarchą. Stanąwszy przed ciałem Horusa, Malogerst postanowił przeprowadzić czarnoksięski rytuał krwi, podobny do tego, który Erebus odprawił na winie. Wiecie, ten, którego nienawidzę. Przy jego pomocy Malogerst przedostał się do osnowy poprzez poderżnięcie gardła samemu sobie, a to cwany. Pomimo wielu przeciwności losu i długiej podróży, koniec końców udało mu się odnaleźć Horusa pogrążonego we własnym świecie, złożonym z jego własnych wspomnień. Światu formowany przez podświadomość jego prymarchy, przypominał Ulanor przed odniesieniem tam zwycięstwa przez siły imperium. Horus walczył tam z zielonoskórymi, odrzucając ofertę pójścia z Malogerstem do czasu wytępienia ich wszystkich. Malogerst stracił już niemal całą nadzieję na uratowanie swojego ojca, ale nagle go oświeciło. Nagle zdał sobie sprawę z tego, co musiał zrobić. Wyjął swój własny nóż i zagłębił go w ranie, wyrządzonej Horusowi przez włócznie Rasa. Czyn ten miał ogromne znaczenie duchowe. Malogorst wiedział, że właśnie oddaje w ten sposób swoją duszę Horusowi, lecząc go własną esencją życiową. Chwilę po dźgnięciu go w bok, Horus wybudził się ze śpiączki, natychmiast odzyskując dawne siły i obejmując władzę nad całą armią zdrajców. Za wcześniejszą namową Malogersta Horus postanowił całkowicie oddać się rządzą mrocznych bogów, którzy w nagrodę przepełnili go jeszcze większą potęgą niż wcześniej. W międzyczasie, wykorzystując uczennicę Siren Valantion wyrocznie, wyrocznie imieniem Aktea w ramach przewodnika, lorgar, lajak i niewielki kontyngent niosących słowo wstąpili do pajęczego traktu w poszukiwaniu prymarchy dzieci imperatora. Z sukcesem ominęli wiele zdradzieckich korytarzy tego sztucznego wymiaru, ostatecznie docierając do oka grozy, gdzie wstąpili do Królestwa Chaosu. Koniec końców udało im się przedostać pod sam pałac Slanesza w domenie Mrocznego Księcia. W jego sercu odnaleźli Fulgrima oraz demonan Kari, oddających się cielesnej rozpuście. Fulgrim nie miał zamiaru się stamtąd ruszać i powracać do realiów wojny. Lorgar nie przebył jednak całej tej drogi, by jego brat odprawił go z kwitkiem. Między nimi wywiązała się walka, w trakcie której Lajak wykorzystał prawdziwe imię Fulgrima, czyli imię nadane, nadane jego demonicznej postaci w trakcie obrzędu apoteozy. Znając jego prawdziwe imię. Lajak mógł sprawować nad Fulgrimem bezgraniczną władzę, zmuszając go do spełnienia wszystkich jego zachcianek, jak choćby do zgładzenia Mistrza Wojny Horusa. Po zgromadzeniu wokół siebie rozproszonych kontyngentów dzieci imperatora, oba legiony powróciły do rzeczywistości, ostatecznie docierając do punktu zbornego nad Ulanorem. Znacie imię, e, to tajne imię e, tego Fulgrima? Napiszcie w komentarzu. E, do powrotu Lorgara, Horus był już całkowicie zdrowy, a plan jego obalenia wyszedł na jaw. Zakładał on poświęcenie wielu śmiertelnych sług legionu w próbie przytłoczenia mistrza wojny. Następnie Lorgar zamierzał wyzwolić z siebie psioniczny okrzyk, mający zdezorientować Horusa i pozwolić Fulgrimowi na dokończenie dzieła. Flota dzieci imperatora orbitująca wokół Ulanoru miała wykończyć legion synów Horusa na dobre, stawiając Lorgara na czele pozostałych sił zdrajców. Jednak plan Lorgara zapadł się jak domek z kart. Prymarcha nie przewidział, że Actea go zdradzi, informując o tym wszystkim mistrza wojny jeszcze przed jego powrotem z Fulgrimem. Po stanięciu z nim oko w oko na Ulanorze, Lorgar został natychmiast zaatakowany, jeszcze zanim był w stanie przeprowadzić swój psioniczny atak. Chwilę później zdradził go jego najbardziej zaufany syn, Zardu Lajak, który uwolnił Fulgrima zamiast zmusić go do przypuszczenia ataku. Lorgar został bezlitośnie pobity przez Horusa, który rzucił mu jego broń i nakazał stanąć z nim do pojedynku. Lorgar odmówił stanięcia z nim w szranki, zamiast tego wyrażając żal na widok tego, czym stał się mistrz wojny od chwili swojego przebudzenia. Jak mu powiedział, w jego sercu kryła się teraz mroczna, żarłoczna paszcza chaosu. Horus nakazał Lorgarowi zejście mu z oczu, przysięgając mu uśmiercenie go przy ich następnym spotkaniu. Pięć tysięcy niosących słowo z niemego zakonu pod dowództwem mrocznego apostoła Lajaka wybrało służbę pod wodzą mistrza wojny, wzgardzając swoim własnym prymarchom. Przeznaczenie zaprowadziło ich na samą Terrę, gdzie stanęli u boku Horusa w ostatniej bitwie herezji. Sam Lorgar opuścił wielką flotę zdrajców, udając się w nieznanym kierunku. Na chwilę przed opuszczeniem Ulanoru podzielił się z synami Horusa swoim przekonaniem o tym, że ich ojciec był skazany na porażkę z powodu swoich wrodzonych słabości. Pojedynek Korusa z Lejmanem Rasem miał dwa poważne skutki. Pierwszy z nich, zdziesiątkowanie legionu kosmicznych wilków, miał ogromny wpływ na obraz zarówno oblężenia Terry i ostatnich miesięcy herezji, jak i sytuację legionu na krótko po jej zakończeniu się. Siły kosmicznych wilków nie były w stanie wspomóc sił broniących Terry i samego imperatora w najczarniejszej godzinie imperium. Gdyby nie straty zadane im na Mściwym Duchu oraz w przestrzeni kosmicznej wokół Trisolian A4 w obronie Terry, mogło uczestniczyć kilkadziesiąt tysięcy zaprawionych w boju kosmicznych wilków, co mogło znacząco wpłynąć na przebieg całego oblężenia. Po drugie, kosmiczne wilki stały się kolejnym, czwartym nieomal zniszczonym lojalistycznym legionem. Pomimo wykrwawienia Legionu Władców Nocy przez Mroczne Anioły w trakcie Krucjaty Tramaskiej, Mistrz Wojny nadal miał ogromną przewagę nad siłami lojalistów. Dodatkowo, dzięki poświęceniu najmniej licznego legionu władcy w nocy i skazaniu go na pożarcie przez drugi co do wielkości mroczne anioły, mistrz wojny zapewnił sobie niebagatelną przewagę w nadchodzącej bitwie o Terre. W chwili przypuszczenia ostatniego szturmu na układ słoneczny siły Lyona L. Johnsona znajdowały się bowiem setki lat świetlnych od Terry. Podobnie sytuacja miała się z najliczniejszym legionem Ultramarins, który w Ultramarze nadal wiązały siły niosących słowo. Mistrz wojny stawał, się więc, stawał więc do najważniejszej bitwy z siłami ośmiu legionów przeciwko zaledwie, trzem imperialnymi pięściami, krwawym aniołom i białym szramom. Z jego perspektywy ostateczne zwycięstwo było niemal pewne. I jeszcze po trzecie, gdyby nie było tej bitwy, znaczy gdyby nie było tego pojedynku, to ja bym wam nie nagrywał tego artykułu. To najważniejszy chyba powód. Oprócz tego zdziesiątkowanie kosmicznych wilków oraz wykrwawienie imperialnych pięści w walce z żelaznymi wojownikami i bratobójcza walka w szeregach mrocznych aniołów po zakończeniu się herezji sprawiła, że największym legionem z ogromną przewagą nad pozostałymi pozostali Ultramarines. Po ogłoszeniu drugiej fundacji Astartes i podzieleniu legionów na zakony, większość lojalistycznych legionów była w stanie uformować zaledwie kilka zakonów Astartes, a Ultramarines aż kilkadziesiąt, co znacząco wpłynęło na cały obraz adeptus Astartes w przyszłych tysiącleciach. Dominującym wzorem dla typowego zakonu kosmicznych Marines stali się sukcesorzy Ultramarines. To również na nich najczęściej padał wybór w przypadku konieczności wyboru genoziarna w przyszłych fundacjach. Drugi poważny skutek pojedynku Rasa z Horusem nie był widoczny na pierwszy rzut oka, choć wielu lojalistów mogło zadawać sobie pytanie, dlaczego Horus nie stanął na czele swoich sił osobiście, prowadząc je do odniesienia zwycięstwa w odważnym szturmie na mury imperialnego pałacu. Choć Horus nie podzielił się swoimi przemyśleniami z żadnym ze swoich generałów, można przypuszczać, iż zwyczajnie bał się stawać do walki z wrogimi prymarchami osobiście, chyba że nie miałby innego wyboru, pamiętając, co stało się ostatnim razem, gdy się na to odważył. Skoro bowiem tak wielką krzywdę mógł zrobić mu raz, to co mogło czekać go podczas walki z nienaturalnie szybkim Jagatajem, twardym niczym skała rogalem Dornem czy pełnym wojennej gracji Sanguiniusem? Choć oczywiście ostatecznie Horus pozbawił życia Sanguinusa, to należy pamiętać, że anielski prymarcha przyczynił się do jego ostatecznej poraż porażki, rozszczelniając jego pancerz, co do zwycięstwa wykorzystał imperator. Co więcej, Horus nie opuścił mściwego ducha, a zamiast tego zaaranżował ich pojedynek na mostku swojego okrętu, wybierając walkę na własnym, ogarniętym zepsuciem mrocznych bogów terenie. Być może gdyby nie jego wcześniejszy pojedynek z Lejmanem Rasem i poważna rana, którą zadał mu jego brat, Horus stanąłby na terze osobiście, prowadząc swoją niepowstrzymaną armię do ostatecznego zwycięstwa. Gdyby wówczas postawił wszystko na jedną kartę, jedną walną bitwę wielkich armii przy ogromnej przewadze liczebnej swoich sił, nie musiałby przedłużać oblężenia terry i ryzykować przybycia imperialnej odsieczy w postaci ultramarins i mrocznych aniołów. Jak wiadomo, to właśnie na wieść o zbliżaniu się sił tych legionów do układu słonecznego, Horus opuścił tarczę mściwego ducha, wiedząc, że imperator wykorzysta tę szansę do pokonania go raz na zawsze. To wie. Być może gdyby nie Lejman raz i jego odważna próba spowolnienia sił Horusa w drodze na terre, Horus faktycznie odniósłby ostateczne zwycięstwo? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Tyle jeśli chodzi o ten artykuł. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję za zasponsorowanie Geremu, który swojemu bratu Bosowi zasponsorował i dedykuje ten artykuł, czyli karkuweczka i artykuł dzisiaj. Trzymajcie się tam. Do następnego razu. Cześć.